Ja jestem tą osobą, która wchodzi najpierw i pyta się, po co? Jeśli klient do nas przychodzi i oczekuje dokładnej wyceny, bo na przykład ma jasno określony budżet i nie ma jakby priorytetu czasowego, to wtedy wykonujemy pełne Discovery, ale jakby to też jest prośba czy chęć klienta, żeby tak zrobić. Dzięki temu mamy jasną i dokładną estymację tego, ile wyniesie cały development. Znaczy pułapek w samych sobie myślę, że jest wiele. Pierwszą jest taką, że klient może nie być na przykład gotowy na wdrożenie takiej platformy, jakiej chce. Ale to też nam wychodzi właśnie na tym etapie Discovery, kiedy my siadamy i analizujemy, jak u niego wygląda aktualnie procesy biznesowe, jak wyglądają, jakiego ma ERP-a. Może to być ciężkie, żeby prowadzić takie dwa projekty naraz, ale też na pewno będzie miało swoje plusy, bo wtedy wdrażając ERP-a będzie można poukładać sobie tak procesy, żeby on zsynchronizować to idealnie z tym e-commerce'em. Bo zdarza się tak, że na przykład wdrażając e-commerce'a i tak trzeba jakieś procesy w ERP-ie pozmieniać, na przykład w magazynach te produkty są źle przechowywane.
Moim kolejnym gościem jest Przemek Florczyk z firmy SalesTube powered by HMMH. Przemku, jakbyś mógł zacząć, jaka jest Twoja rola w organizacji?
Mhm, jasne. W organizacji jestem analitykiem biznesowym, tak naprawdę, więc zajmuję się szeroko pojętą analizą biznesową, szczególnie przy naszych klientach, tak? Czyli główny cel jest taki, żeby poznać ich cele biznesowe z tym, co do nas przychodzą, co chcą osiągnąć. Wspieram też oczywiście zespół deweloperski przy rozwiązaniu różnych problemów. Cel też jest taki, żeby zespół nasz cały deweloperski zrozumiał właśnie tą potrzebę biznesową klienta, tak? Żeby on wiedział, co my chcemy osiągnąć poprzez programowanie, przez przygotowanie różnych rozwiązań.
Okej.
Dodatkowo to się w sumie składa na to, że prowadzę etap Discovery, czyli to jest na wczesnym etapie projektów, gdzie wyciągamy wszystkie informacje od klienta na temat jego biznesu, jego celów. A i wspieram też klientów konsultingowo, zdarzają się też audyty, można powiedzieć takie biznesowe, że klienci proszą o sprawdzenie, czy ta platforma na przykład pokrywa, czy jakby to jak działa platforma, pokrywa się z tym, jak oni chcieli, żeby działała.
No i dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie, jak nie wpaść w pułapkę złego wyboru, jeśli chodzi o rozwiązania e-commerce'owe, tak że to może mieć taki impact praktycznie na kilka lat, tak?
Mhm.
I coś, co wspomniałeś, co mnie zaciekawiło i sam szczerze powiem, nie wiem, co to jest za etap, ten Discovery, o którym wspomniałeś.
Tak.
Jakbyś mógł bliżej nam przybliżyć.
Mhm.
Masło maślane, <laughs> ale jakbyś mógł nam przybliżyć to.
Jasne. Jasne. No etap Discovery, no to w sumie Jak sama nazwa wskazuje, to jest etap takiego odkrywania. Często jest tak, że klienci do nas przychodzą na przykład i mówią, że oni chcą taką platformę, takie rozwiązania i tak dalej. A ja jestem tą osobą, która wchodzi najpierw i pyta się, po co? To jest moje ulubione jakby pytanie, zawsze jest po co? I to jest jedna z takich największych pułapek, na które się klienci łapią, że oni już przychodzą z rozwiązaniami, a oni powinni przyjść z potrzebami i dlatego ja jestem po to, żeby ich zastopować i powiedzieć: poczekaj, drogi kliencie, nie mów mi, co chcesz osiągnąć jakby jako rozwiązanie, powiedz mi, co chcesz osiągnąć biznesowo. I to jest to całe jakby clue tutaj, żeby poznać ich potrzebę. I to też jest bardzo ciężka sprawa, żeby to zrobić, bo to też nie jest takie proste, że klient na jednym spotkaniu mi powie, że on potrzebuje to, to, to i ja już wszystko wiem. To jest bardzo jakby złożony etap, w którym ja muszę jakby odnaleźć to, czego nie wiem, dowiedzieć się tego, czego nie wiem, czyli tak przeprowadzić klienta, tak przeprowadzić te warsztaty z wykorzystaniem różnych boardów, z wykorzystaniem wywiadów, prototypowania, żeby on powiedział mi to, czego ja potrzebuję w kontekście też wiedzy, którą ja mam, bo ja mam też techniczne spojrzenie na rozwiązania, które dostarczamy, tak?
Okej.
Ja wiem, jak niektóre wymagania powinny być przełożone na rozwiązania, co później przełoży się na optymalizację kosztów wdrożenia na przykład.
Mhm. Okej, to mnie ciekawi, jaką trzeba mieć cechę, żeby być takim analitykiem biznesowym, wiesz, bo tak jak opowiadasz, to jakby idealną osobą na to stanowisko jest człowiek, który musi chyba być bardzo dociekliwy.
Tak, no zgadza się. Ja jestem bardzo dociekliwy i często wchodzę w szczegóły, schodzę nisko i no też, no to myślę, że to analityczne myślenie, jakby to analityk biznesowy, myślę, że w samorozumienie <laughs> tak się można powiedzieć. Ja też gdzieś mam wykształcenie techniczne, więc mam duże rozumienie kodu. Blisko też rozmawiam z programistami w przypadku, kiedy na przykład mają jakieś problemy techniczne, wspólnie robimy tak zwane no, brainstormingi, zastanawiając się, jak rozwiązać dany problem i tego typu rzeczy. Więc myślę, że na pewno taka dociekliwość, wchodzenie w szczegóły mocne i takie, że tak powiem, pchanie cały czas do przodu, czyli nieraz się wydaje, że już wystarczy, a ja mówię nie, jeszcze, jakby powiedz mi jeszcze raz, czy to widzisz to w ten sposób i w ten.
Mhm.
Ja mu to rysuję na przykład klientowi, chcę to narysować na przykład taki mock-up, można powiedzieć, czy że to będzie tu i jeśli użytkownik najedzie na to, to chciałby, żeby zadziałało tak on. I wtedy jest dopiero takie, że on mi to potwierdza i ja wtedy rozumiem, że on jakby też jesteśmy na tym samym jakby poziomie tej wiedzy i wtedy mam pewność, że my zrobimy to, co on chce.
Okej.
Bo największe zagrożenie w sumie dla tych wszystkich projektów, z którymi no, spotyka się prawdopodobnie każdy i co jest też fiaskiem dla większości projektów, jest to, że Właśnie nie jest dobrze zdefiniowany ten cel i przez to zespół wypracowuje jakieś rozwiązanie, nie będąc świadomy tego, co chcemy osiągnąć biznesowo. A on tylko jest, zespół deweloperski wie tylko, co chce rozwiązać technicznie, ale nie wie, co to ma dać biznesowo.
Mhm.
I to powoduje potem ten rozjazd na samym końcu, że klient otrzymuje coś, czego tak naprawdę nie potrzebuje.
Okej. A zdarzają ci się sytuacje, że no, po takim etapie Discovery jednak klient stwierdza, że kurczę, to w sumie ja tego nie potrzebuję.
Nie zdarzyło się tak, żeby całkowicie klient powiedział, że tego nie potrzebuje. Raczej zdarzało się tak, że powiedział, że to nie potrzebuje danej funkcjonalności. I to jest też bardzo ważne, bo on przyszedł na przykład do nas i mówi, że on chce platformę, żeby miała taki konfigurator i jakby dla niego to jest must. I wtedy ja mówię, ale dobrze, zastanówmy się, co to miałoby tobie dać. I wtedy my sobie warsztatujemy, jakie są z tego, jakie to ma przynieść korzyści biznesowe, i jaka jest grupa klientów, jak oni będą z tego korzystać, czy będą w ogóle, jakie są badania. Tak? Ja sprawdzam benchmarki, przychodzę do klienta, przedstawiam mu badania i potem też od razu jeszcze sobie weryfikuję z zespołem, jaki może być koszt przygotowania na przykład takiej funkcjonalności. I wtedy dzięki temu nie poszliśmy, nie zaczęliśmy od razu robić tego, bo klient przyszedł i chciał i powiedział, on chce konfigurator, róbcie, tylko właśnie przeanalizowaliśmy to na początku, no i jakby na konkretnych argumentach i dowodach doszliśmy do wniosku, że nie jest to zasadne biznesowo, żeby taką funkcjonalność wdrażać. I wtedy mówi, ok, faktycznie nie ma to sensu, nie róbmy tego, róbmy jakby w zakresie okrojonym na przykład, tak?
Mhm. Okej, a powiedz Przemku, no, taki etap Discovery, to nie boisz się, czy klient może się nie bać, że on może strasznie wydłużyć ten projekt, wiesz, bo mamy etap Discovery, potem będziemy mieli event storming, no to jednak jest trochę tego czasu, a mam wrażenie, że my Polacy we krwi mamy coś takiego, że jak przychodzimy po dany produkt, chcemy na coś wydać pieniądze, no to chcemy mieć to na wczoraj, tak? I pytanie, jak takiego klienta przekonać, że te procesy są potrzebne, bo w szerszym spektrum jednak będzie miał z tego tylko benefity.
Mhm, jasne. Jak najbardziej. No to tutaj mamy tak naprawdę dwa podejścia, bo to zależy od tego, czego oczekuje klient. Jeśli klient do nas przychodzi i oczekuje dokładnej wyceny, bo na przykład ma jasno określony budżet i nie ma jakby priorytetu czasowego, to wtedy wykonujemy pełne discovery, ale jakby to też jest prośba czy chęć klienta, żeby tak zrobić. Dzięki temu mamy jasną i dokładną estymację tego, ile wyniesie cały development. Natomiast możemy też działać hybrydowo, to znaczy, że rozpoczynamy etap Discovery i po krótkim czasie zaczynamy już development, czyli ten projekt dzielimy sobie na etapy i warsztatujemy to równolegle z developmentem. Po pierwszym skończonym na przykład etapie Discovery, deweloperzy mogą już realizować to zadanie. Ja już wtedy je przygotowuję i one są tak naprawdę gotowe, bo one już jakby przeszły tą część związaną z analizą. Więc tak naprawdę wtedy nie mamy wydłużenia tego projektu, bo to się dzieje równolegle.
Okej. A też wspomniałeś na początku, że zajmujesz się trochę taką rolą konsultingu w e-commerce. I chciałem zapytać się, jak to wygląda z Twojej perspektywy, bo no chyba to nie jest gdzieś tam taką ukrytą wiadomością, że na rynku tych firm, które obsługują e-commerce, tak to nazwę, jest bardzo dużo. Jakby ja widzę taki boom powstania tych firm no, po COVID-zie, tak?
Mhm.
Jakie są w ogóle takie dobre praktyki, jeśli chodzi o taką rolę e-commerce'ową i jak to wygląda u Ciebie?
U mnie to wygląda tak, że ja wspieram klientów w optymalizacji procesów biznesowych, to znaczy często jest tak, że dużo firm ma wiele takich wąskich gardeł i one sami wpadają w takie pętle wąskich gardeł i tkwią w procesach, które są nieoptymalne i oni nawet nie widzą tego, że coś jest nieoptymalne. No, dajmy sobie taki przykład, że powiedzmy mamy klienta, który wystawia produkty na kilku kanałach sprzedaży i ręcznie zarządza stanami magazynowymi na każdym z tych kanałów. Tak? No to jest dużo manualnej pracy i taki proces możemy zoptymalizować, możemy go poukładać.
Mhm.
Wtedy ja spotykam się z takim klientem, z zespołem, analizujemy dokładnie, jak wygląda end-to-end cały proces i proponujemy wdrożenie optymalizacji. Może to być na przykład zastosowanie rozwiązania pośredniego typu BaseLinker, tak? I wtedy ja tłumaczę klientowi, jak taki BaseLinker działa i integrujemy, wspieram go też w integracji jego kanału sprzedaży na przykład z BaseLinkerem, a następnie z jego ERP-em. Tak? I wtedy w wyniku czego klient dostaje jakby jasną instrukcję, jak zintegrować swoje kanały sprzedaży z BaseLinkerem, jak wykonać testy, żeby nie zaburzyć tego, co już działa, oraz jak połączyć to wszystko z jego systemem ERP.
Mhm. Okej, no to tu mam takie pytanie, bo na pewno bardzo dużo pracujesz z różnymi klientami. Z jakimi klientami najlepiej Ci się współpracuje?
Wydaje mi się, że z tymi, którzy no, wiedzą, czego chcą i jakby są otwarci na sugestie, bo to jest to, co mówiłem na początku, że jest typ klientów, który on przychodzi i on mówi, że on chce konkretne rozwiązanie. I tutaj ja zawsze muszę się na początku postarać, żeby mu odmienić ten punkt widzenia, nie? Żeby on zrozumiał, że warto jest najpierw zastanowić się, co to ma przynieść dla niego, ile to będzie kosztowało, czyli jaka to ma zasadność biznesową, a nie jakby robić dlatego, że jemu się wydaje, że na przykład to jest potrzebne, tak?
Mhm. Okej, bo wiesz, ja zadałem Tobie to pytanie dlatego, że widzę po rynku, widziałem, jak wcześniej to się odbywało, to klienci, którzy przychodzili do firm takich jak wy, to płacili i wymagali, tak? Nie potrafili zrozumieć, że wy jesteście ekspertami, że wy potraficie doradzić, jak ten biznes powinien być ułożony według mnie, no bo jednak macie doświadczenie na wielu projektach, tak?
Mhm.
Więc jest ta wiedza biznesowa i chciałem właśnie mieć takie potwierdzenie, że teraz klienci jednak przychodzą do ekspertów po radę, jak zoptymalizować sobie swoje rzeczy, swój biznes, swoje procesy, tak? I faktycznie tak się dzieje.
Tak, no zdarza się tak, że jest tak, jak powiedziałeś, że klienci przychodzą i mówią, czego chcą, tylko że gdybyśmy działali w ten sposób, to oni i tak ostatecznie by wychodzili niezadowoleni, bo dostaną to, co chcą, ale tak naprawdę to nie będzie dobre.
Mhm.
I oni na końcu powiedzą, a dlaczego nam nie doradziliście?
Tak.
Dlatego my tak nie działamy. My też nie jesteśmy agnostyczni technologicznie, czyli nie działamy tylko z jedną technologią. Jesteśmy otwarci na wiele technologii, tak? Czyli to klient przychodzi, opowiada nam o swoich potrzebach i my na podstawie tych potrzeb właśnie dobieramy technologię po to, żeby ona była jak najbardziej dopasowana do klienta i do jego budżetu. Więc nie ma tutaj sytuacji, w której on na siłę wchodzi z jakimś rozwiązaniem narzuconym przez nas, tak?
Dowiedzieliśmy się, czym jest faza Discovery, dowiedzieliśmy się, jaka jest Twoja rola, jeśli chodzi o taki consulting w e-commerce, a teraz się zastanawiam, jakie są w ogóle pułapki, jeśli chodzi o branżę e-commerce'ową. Przychodzi do Was klient, chce właśnie to rozwiązanie, doradziliście mu i jak możemy uniknąć różnych pułapek, jeśli chodzi o projekty e-commerce'owe?
Mhm. Znaczy pułapek samych w sobie myślę, że jest wiele. Pierwszą jest taką, że klient może nie być na przykład gotowy na wdrożenie takiej platformy, jakiej chce, ale to też nam wychodzi właśnie na tym etapie Discovery, kiedy my siadamy i analizujemy, jak u niego wygląda aktualnie procesy biznesowe, jak wyglądają, jakiego ma ERP-a, czy coś trzeba zmienić na przykład w tych procesach, żeby poprawnie wdrożyć tego e-commerce'a bez zbędnych problemów na samym końcu. Więc co więcej, jedną z takich też ważnych pułapek jest to, że klienci chcą wszystko od razu naraz. Czyli kiedy robimy projekt, to my teoretycznie określamy sobie tak zwaną wersję MVP, czyli to Minimum Viable Product, czyli wersja, w której działa i spełnia większość wymagań, ale często jest tak, że klienci mimo wszystko w trakcie oni chcą mieć wszystko naraz przed finalnym uruchomieniem, chcą dokładać cały czas funkcjonalności. I my jako zespół musimy mówić i reagować na to, bo to niesie ze sobą bardzo wiele konsekwencji. Po pierwsze, wydłuża to w ogóle cały proces, bo jeśli cały czas coś dokładamy, to czasowo cały czas idziemy. Powoduje, że zwiększa nam się budżet, bo to są dodatkowe koszty i zwiększa też utrzymanie późniejsze, tak? Czyli czym więcej dodamy jakiegoś kodu takiego indywidualnego na potrzeby indywidualnych rozwiązań, tym trudniej na przykład jest utrzymać potem taką platformę, bo ona też ma swoje aktualizacje oprogramowania. Więc to jest jedno z takich największych pułapek, że musimy się skupić na tym, że i komunikować to klientowi, że najpierw musimy się skupić na wdrożeniu tej wersji
Minimalnej.
Minimalnej, dokładnie. A tymi smaczkami, że tak powiem, zajmijmy się, jak już będziesz miał ten sklep, jak już ten sklep będzie przynosił tobie dochód, tak? I wtedy to jest najlepsze jakby wyjście w tej sytuacji.
Okej, wspomniałeś kilka razy o systemach ERP. To jest mój konik osobiście. No i chciałem też się zapytać, bo wiesz, ja pamiętam czasy, gdzie równolegle niestety wdrażało się nowy system ERP i wdrażało się powiedzmy sklep e-commerce'owy. Czy dalej są takie sytuacje? Czy też uważasz, że takie podejście do projektów no, bardziej rodzi konflikty, problemy, błędy niż coś dobrego?
Może to być ciężkie, żeby prowadzić takie dwa projekty naraz, ale też na pewno będzie miało swoje plusy, bo wtedy wdrażając ERP będzie można poukładać sobie tak procesy, żeby on synchronizować to idealnie z tym e-commerce'em, bo zdarza się tak, że na przykład wdrażając e-commerce'a i tak trzeba jakieś procesy w ERP pozmieniać. Na przykład w magazynach te produkty są źle przechowywane, bo klient, bardzo częsty przykład jest przy jakichś zestawach czy dwupakach, tak? I teraz kwestia przesyłania takich zamówień z systemu e-commerce do ERP no jest często dość skomplikowana, a na pierwszy rzut oka się nie wydaje, bo to zależy, jak klient na przykład chce sprzedawać takie zestawy, czy SKU-sy takich zestawów są rozdzielone, czy na subprodukty i tak dalej, i tak dalej. Więc często i tak te zmiany muszą być wykonane, więc w sytuacji, w której wdrażalibyśmy ERP jednocześnie, no na pewno byłoby to bardziej wymagające, ale na pewno można by było jakby mieć wymagania dla obu systemów zebrać wcześniej i wtedy następnie je wdrażać i mieć pewność, że mamy to, czego tak naprawdę potrzebowaliśmy.
Okej, to ostatnie moje takie pytanie. Jak byś przekonał klienta albo jak przekonać klienta z tej fazy Discovery, że ona jest mu potrzebna, tak?
Tak naprawdę chyba nie ma argumentów przeciw, bo najważniejszym argumentem jest to, że faktycznie to jest jedyna droga, w której klient otrzyma to, czego no, biznesowo potrzebuje, tak? Czyli nie dostanie czegoś, czego ostatecznie z czym zacznie sprzedawać i powie, ale to nie działa, to w ogóle nie robi tego, co potrzebowałem, tak? My w trakcie etapu Discovery skupiamy się na wielu czynnikach, od projektu UX, UI, gdzie przechodzimy z designerem przez mock-upy, przez designy, rozmawiamy z klientem o tym, jaka jest grupa docelowa, skupiamy się na konkurencji, ale też nie tylko, bo często wiele osób ogranicza się na przykład tylko do analizy konkurencji. A warto też na przykład przeanalizować, gdzie jeszcze ta grupa docelowa użytkowników, na jakie strony internetowe na przykład inne wchodzi, tak? Żeby zobaczyć, jakie są ich zachowania, przyzwyczajenia, dopasować do nich na przykład ten interfejs. I dzięki temu ta konwersja później w takim sklepie internetowym jest dużo wyższa, więc I to też to, co widzimy, to to, że nasi klienci są bardzo zadowoleni z tego, bo oni mają poczucie, że oni otrzymają to, czego chcą. Czyli dzięki temu, że ja to wszystko dokumentuję, że omówimy sobie dokładny aspekt, przejdziemy krok po kroku, to oni mają takie poczucie, że czytają, nawet bo każdy jakby potem jest rozpisane na zadania, każdy moduł, jak oni to czytają, to oni wiedzą, co otrzymają, tak? Czyli są pewni tego, że idziemy razem w jednym kierunku, a nie, że on ma w głowie, klient na przykład ma inne w głowie rozwiązanie, a my dowozimy coś innego i na końcu się spotykamy w sytuacji, w której nie mamy budżetu, klient jest niezadowolony, a sklep nie został uruchomiony.
Okej.
Czyli to jest tak <laughs> naprawdę, myślę, że no największy argument tego wszystkiego.
Dobra, Przemku, to ja Ci dziękuję za udział i do usłyszenia.
Dziękuję również.